Rozważania o Matce Bożej, ksiądz Adam Stankiewicz, Marianin.
Dziewico, nie natura uczyniła cię matką, lecz łaska. Miłość chciała, abyś stała się rodzicielką. A gdy poczęłaś i porodziłaś, twa niewinność okrzepła, utrwaliły się twa czystość, nienaruszoność i dziewiczość. Co zatem dałaś, dziewico, skoro wszystko zachowałaś nietknięte? Gdy dziewicą jesteś, to jakże matką? Z woli tego, który całą cię wywyższył, nie zostałaś umniejszona ani w jednej cząstce. Dziewico, w tobie się począł twój Stworzyciel. Z ciebie się rodzi źródło bytu twego. Ten, który przyniósł światu światło, z ciebie narodził się dla świata. Tą modlitwą świętego Piotra Chryzologa rozpoczynamy kolejne nasze spotkanie. Dzisiaj po raz kolejny chcemy spojrzeć na niepokalaną dziewicę z Nazaretu. Chcemy spojrzeć na jej życie, na jej życiowe postawy, cnoty i uczyć się od niej, przyswajając je, jak wiernie kroczyć za jej Synem, wypełniając Jego Ewangelię. Żyjemy w świecie, w którym bycie pierwszym, najlepszym, niedoścignionym stało się dla wielu celem życia, ich pragnieniem. Dotyczy to grupy rówieśników, naszych prac, szkół, społeczeństwa. Jeśli ktoś pragnie iść taką drogą, to dla niego liczy się przede wszystkim albo nawet tylko to, aby osiągnąć życiowy sukces. Żyjemy, moi drodzy, w świecie, który nieustannie pcha nas do przodu, powtarzając: musisz coś znaczyć, musisz kimś być, bo inaczej inni nie będą się z tobą liczyli, bo się od ciebie odwrócą i tobą wzgardzą. Kiedy zaczynamy w te słowa wierzyć i im ufać, widzimy, że wówczas zaczyna brakować nam wrażliwości na innych, miłości do nich, a pojawia się egoizm, interesowność.
Trudno wówczas ufać sobie nawzajem. Trudno wówczas być także drugiemu posłusznym. Chcemy w naszej refleksji nad życiem Matki Najświętszej zatrzymać się nad cnotą posłuszeństwa. Ono dziś nie jest w modzie, ponieważ współczesny człowiek w posłuszeństwie widzi jakieś ograniczenia swojej woli. Gdy jesteśmy posłuszni, zdaje się, że ktoś nam zabiera nasze zdanie, możliwość decydowania o sobie, o swoim teraz, jutrzejszym dniu, przyszłości. I tak się dzieje, tylko że to dzieje się w niewolnictwie. A ono jest wbrew naszej woli, naszemu powołaniu. Nie da się, moi drodzy, zauważyć, że dzisiaj brak posłuszeństwa rujnuje życie w rodzinie, życie we wspólnocie, w społeczeństwie. Zdaje się, że dzisiejszy współczesny człowiek coraz częściej doświadcza w swoim życiu tego, co dokonało się kiedyś w raju. Pociągnięty własną pychą, nadużywa wolności danej mu przez Pana Boga po to, aby kochać, by miłować, by poszukiwać dobra i w ten sposób, żyjąc duchem pychy, odmawia posłuszeństwa Panu Bogu, ale także i nie liczy się z drugim człowiekiem. Matka Najświętsza swoim życiem przypomina nam wartość cnoty posłuszeństwa. Jej zgoda wyrażona w zwiastowaniu, na wypełnieniu się w niej i przez nią Bożych obietnic, rzuca niejako światło na jej całe życie. Posłuszeństwo oznacza poddać się woli Pana Boga. Aby, moi drodzy, było to możliwe, najpierw musimy nauczyć się słuchać. Mówiliśmy już o tym w pierwszej naszej audycji, o byciu uczniem Jezusa. Słuchać oznacza dostrzec najpierw tego, kto do mnie mówi, dostrzec tego, który mnie pierwszy zauważył, który do mnie kieruje swoje słowo. Moi drodzy, możemy słyszeć Boże Słowo, możemy słyszeć Boga i pozostać temu Słowu i Bogu obojętnymi.
Posłuszeństwo, do jakiego zaprasza nas Matka Najświętsza swoim życiem, jest posłuszeństwem, którym trzeba nauczyć słuchać się z wiarą, bo to prowadzi do posłuszeństwa. To właśnie wydarzenie zwiastowania odsłania przed nami tajemnicę posłuszeństwa Matki Bożej. W słowach wypowiedzianych do anioła, oto ja, służebnica Pana, zgadza się wielkodusznie wypełnić wszystko, czego od niej oczekuje Pan Bóg. Nauczyć się słuchać oznacza uczynić pierwszy krok w swoim posłuszeństwie względem Pana Boga. Czy potrafię słuchać Boga w swoim życiu? Jakie miejsce Jego Słowo, odkrywanie, wypełnianie Jego woli znajduje w mojej codzienności? Być posłusznym. Moi drodzy, to posłuszeństwo jest związane z darem powołania do bycia człowiekiem, do wypełnienia tego czy innego zawodu. Przykład Matki Bożej odsłania przed nami tę prawdę. Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna. Bóg zaprasza Maryję do współpracy. Objawia przed nią swój plan względem jej osoby, a ona, otwierając dla niego swoje serce, okazuje mu swoje posłuszeństwo. Posłusznym, moi drodzy, można być tylko wówczas, gdy człowiek w słowie kierowanym do niego rozpoznaje głos tego, który kocha, który miłuje. A wówczas, otwierając się na jego działanie, czuje się w pełni kochanym, chcianym, upragnionym. Tak właśnie było w przypadku Maryi. Otwarta na działanie Pana Boga, na Jego obecność, całym sercem do końca swoich ziemskich dni była wierna i posłuszna temu, któremu ufała, wierzyła, służyła i dla którego nie ma rzeczy niemożliwych. Posłuszeństwo zatem względem Pana Boga należy do istoty naszej wiary, jest jej i znakiem, i owocem.
Moi drodzy, aby być posłusznym w naszej codzienności Panu Bogu, potrzeba być człowiekiem pokornym. Tego nas również uczy Matka Najświętsza. W Kanie Galilejskiej, gdy zauważa brak wina, idzie z prośbą do Jezusa, ale nie narzuca się Jezusowi. Jest posłuszna do końca. Nie dyktuje Jezusowi, co ma robić, w jaki sposób ma działać. Ona tylko dyskretnie zwraca uwagę, że zabrakło wina. A później, gdy Jezus dokona cudu, nie będzie się chwaliła, że to jej syn, ale przeciwnie, z pokorą w sercu i w posłuszeństwie na zawsze pozostanie w ukryciu, mimo że matczynym, kochającym sercem będzie zawsze przy swoim synu. W naszym życiu także Jezus jest obecny. Także działa przez swoje słowo, widzi nasze braki, dostrzega nasze trudy, nasze cierpienia, pragnienia głębi naszych serc. Zapytajmy się, czy w tym wszystkim jesteśmy Jemu posłuszni? Czy nie narzucamy się Jezusowi, czy nie dyktujemy, co ma czynić i w jaki sposób w naszym życiu działać? Człowiek posłuszny przedstawia Bogu prośbę, ale jednocześnie ma świadomość, że to On, Bóg, sam wybiera czas, miejsce i godzinę swojego działania. To posłuszeństwo Matki Najświętszej objawia się także na Golgocie. Jako pokorna służebnica przyjmuje wówczas słowo Symeona, które się w tym momencie wypełnia. A twoją duszę miecz przeniknie. Kiedy widzi, jak ludzie przybijają do drzewa jej syna, kiedy słyszy bluźnierstwa kierowane w jego kierunku i żądania, by z krzyża zszedł, ona w pokorze to wszystko przyjmuje w posłuszeństwie wiary.
W jakże tragicznej sytuacji dramaturgii nie padło z jej ust żadne słowo skargi, buntu czy oskarżenia Pana Boga. A my? Jakże często oskarżamy Pana Boga o wiele rzeczy. Jakże często buntujemy się jako małe dzieci, tupiąc nóżkami, że jeżeli czegoś nie otrzymamy, że jeżeli natychmiast nie zmieni naszego życia, życia naszych bliskich, to przestaniemy być posłuszni, to przestaniemy Go kochać, to przestaniemy się modlić, to przestaniemy w konsekwencji w Niego wierzyć. Moi drodzy, człowiek posłuszny to taki, który zdaje się na Pana Boga, który całkowicie jak Maryja Jemu ufa i wierzy, że dla Niego nie ma nic niemożliwego. Maryja w cnocie posłuszeństwa uczy nas tej prawdy, że Bogu można całkowicie zaufać i bardziej ufać Jemu niż sobie samemu. Uczy nas tej prawdy, że można na nami zawsze polegać, bo On nas kocha, troszczy się o nas. I jak kochający Ojciec wie, czego nam najbardziej potrzeba, zanim, jak mówi Jezus, Go poprosimy. Czego zatem oczekuje Bóg przez cnotę posłuszeństwa od nas? Troski o Jego królestwo, jak mówi Jezus, a wszystko inne będzie nam dodane. A więc zaprasza nas, abyśmy jak Maryja wprowadzali wszędzie pokój, byśmy dla siebie byli braćmi, siostrami w wierze, byśmy dostrzegali jak ona troskliwym wzrokiem potrzeby innych, byśmy sercem pełnym wiary o ich troskach mówili Jezusowi, ale także byśmy do końca wierzyli, że dla Niego nie ma nic niemożliwego. Maryja w cnocie posłuszeństwa zaprasza nas do uległości Panu Bogu, pomimo wszystkiemu. Czasem, moi drodzy, w naszym życiu tak bywa, że zdaje się, walą się nasze plany na przyszłość, że gdzieś wydaje się, że Pan Bóg się przed nami ukrył, schował, jest nieobecny.
Ale posłuszeństwo, jakiego nas uczy Matka Najświętsza, to wierność pomimo wszystko Panu Bogu. A w tej wierności pewność, że choćby wszyscy się przeciwko mnie odwrócili, że choćby wszystko, cały mój plan się rozwalił, to ten, kto do końca jest wierny Panu Bogu, jako pierwszy ujrzy zwycięstwo dobra nad złem i życia nad śmiercią. Niech naszą refleksję zakończą słowa świętego Ojca Stanisława od Jezusa i Maryi Papczyńskiego. Pomyśl, że szczęśliwe są te dusze, które chętnie podejmują bardzo słodkie jarzmo posłuszeństwa. Być posłusznym bowiem to tyle, co latać na cudzych skrzydłach. Być posłusznym to być aniołem w ludzkim ciele i prawdziwym naśladowcą Chrystusa Pana. Ponadto najbezpieczniej kroczy ten, kto stawia kroki pod kierunkiem kogoś innego, a to właśnie robią posłuszni.